Ulubieńcy perfumowi. I to będzie temat w zasadzie szeroko, że tak powiem, porozdzielany, bo to nie będzie zestawienie takich typowych ulubieńców ulubieńców, ale pokazując 7 flakonów, które postanowiłam, że chcę tutaj zaprezentować, chcę na przykład wspomnieć o jednej z moich ulubionych autorek, jeżeli chodzi o polskie zapachy. Chcę wspomnieć o jednym z moich, myślę, że dwóch ukochanych zapachów butikowych Celine. Myślę, że wskazać świetnego ulubieńca, jeżeli chodzi o zapachy sieciówkowe, konkretnie nie tak polecaną Sarę, tylko coś sensowniejszego Massimo Dutti. Oprócz tego zapach z przepiękną praniowością i lotosem. Świetną, fenomenalną, uwielbiam ten zapach, perełkę, jednocześnie bywającą bardzo budżetowo. Tak właśnie trochę tu spoglądam, żebym tak. Markę, która ma przepiękne flakony z takimi, powiedzmy, nazywam się to chwostami, oraz pewną markę, która jest moim mocnym ulubieńcem i gdzieś tak blisko 2,5 roku, gdzieś tak, tak 2,5, tak mniej więcej gdzieś tam wstecz to wskazywałam i opowiadałam o tej marce, że marka jest odkryciem. I tak się zastanawiam, od czego tutaj zacząć. Wybrałam celowo właśnie taką siódemkę, bo u mnie to jednak dzisiaj jest ta mocna obsesyjność liczbowa. Oczywiście najbardziej na punkcie jedenastki, ale 11 do tego nie za długiego odcinka jednak nie chciałam wybierać, więc padło na siódemkę. Brałam pod uwagę 5 albo 7. Od czego by tu zacząć? Mogę powiedzieć tyle, że zapach, który mi w tym momencie towarzyszy, to z kolei jest mój największy ulubieniec, moja ukochana kwestia, jeżeli chodzi o wanilię. Ja za wanilią nie przepadam, natomiast faktycznie ten zapach, a jest to L'Artisan, ta wersja wanilia, drewno, tytoń, suszone owoce, ogrom rumu, ta jest po prostu fenomenalna, tak niesamowicie intensywna, ekspansywna, wyjątkowa, charyzmatyczna, cudo. Więc ten zapach faktycznie mi towarzyszy i jest moim największym ulubieńcem, jeżeli chodzi o wanilię, gdzie za wanilią praktycznie w ogóle nie przepadam. W wcześniejszym takim krótkim odcinku na żywo, zakończonym trochę bardziej formą podcastową, wspominałam o kwestii właśnie, jak te różne wanilie L'Artisan mają się do siebie.
I że tak naprawdę ta dużo dawniejsza, która miewa jeszcze dużo wyższe ceny, nie do końca. Na chwilkę włączę obraz, muszę tu odłączyć ten kabel, bo mi przeszkadza jednak. Zaraz wrócę z obrazem. Powiem szczerze, to ta właśnie jest 6 czy 8 roku, jednak nie do końca. Nie do końca powiedziałabym, że biorąc pod uwagę zbójeckie ceny tego zapachu, to ona mnie w sumie rozczarowała. Natomiast ta późniejsza perfumiarza Bertrand Duchaufour, mojego ulubionego perfumiarza, Havane Vanille, też ta nazwa jest tam Vanille Absolument, chyba tak? No to ta jest fenomenalna. Ta mi teraz mocno towarzyszy, ta będzie świetnym, bo jeszcze troszeczkę mam otuleniem, ociepleniem, takim dopełnieniem chłodniejszej aury. Także fenomenalny zapach, najdoskonalsza wanilia, ciekawie dopełniona, o świetnych parametrach. Niestety ja już praktycznie wyzerowałam flakonik, mam jeszcze tylko trochę w dekancie. I mówiłam o tym, ktoś dołączył później, że to będą ulubieńcy różnego typu, dlatego że tutaj się pojawi na przykład ulubieniec sieciówkowy, ulubiona twórczyni polska, jeden z ulubionych zapachów, jeżeli chodzi o butikowe Celine, bardzo tutaj wyjątkowa marka, ulubiona, taka mocno lubiana kwestia, gdzieś tam pranie lotosy. No, tu będą różne kwestie, spojrzenie na różne aspekty. Arkadiusz Majka, cześć, cześć, witam. Coś Ci potroiło wiadomość, nie wiem, czy tak celowo, czy nie. A, cześć i pa, no to pa. W każdym razie dosyć niedawno przedstawiałam film z odcinków na żywo, ten nowy nabytek, zapach, który znam, o którym opowiadałam, że można go utrafić w fajnej cenie i jest to świetna, świetna perełka. Mój ogromny ulubieniec na taką przejście z lata w jesień, na taką ciepłą, złotą jesień. Jest to marka Clean i jest to zapach, który się nazywa Radiant Nectar. Miałam mniejszą ilość dekant, teraz spora ilość tutaj mililitrów, ale też będę szykowała buteleczkę mojej mamy i to jest po prostu przepiękny zapach. To jest taka bardziej zaokrąglona, trochę słodsza, ale nie zasłodzona, trochę drzewna wersja Sonic Flower Room 1015. I informowałam, jak bywa o świetnej cenie. Gdybym miała tutaj wskazać mocnego ulubieńca sieciówkowego, ja bym odeszła od kwestii Sary, bardziej bym się nastawiła na Massimo Dutti i to jest taki mocny ulubieniec. Jest to zapach, który się nazywa Bright Jasmine czy Jasmine, w bardzo ładnym, minimalistycznym, brązowym flakoniku. Tutaj mamy generalnie gruszkę, jaśmin, ale wszystkim jest taki efekt praniowy, takim powiedziała kwiatowo-praniowy. I powiem szczerze, gdzieś tam możemy polubić ten zapach, lubimy takie klimaty praniowe, na przykład Frederic Malle Acne, ale z Acne mam, Acne mi przeszło, a z tym jest po prostu idealnie. A już w temacie praniowym, w tym oto małym, różowawym, jasnoróżowym flakoniku mamy zapach, który się nazywa Lotoese Lavare Extract. I to jest taki ekstrakt praniowo też kwiatowy z przepiękną lotosowością, po prostu idealnie w punkt praniowość i ta kwiatowość, także ogromnie uwielbiam. Jeżeli chodzi o te kwestie ulubieńców, mówiłam, że to jakby rozszerzę na różne aspekty, różne kwestie.
Jedna z moich ulubionych polskich twórczych, Ania Bojara. Ogrom zapachów mam. Tutaj wzięłam ten do zaprezentowania z przepiękną zielonością, wiosną i w ogóle. Przede wszystkim Ania stworzyła ogrom pięknych zapachów. Przepiękne roślinności, ogrom prawdy natury. Bardzo dużo zapachów Ani mam. I powiem szczerze, chyba nigdy tak typowo nie było, żeby zapach Ani mnie rozczarował. Mogą być niektóre bardziej moje, inne mniej, ale jednak nie mogę odmówić tutaj naprawdę przepięknej wrażliwości zapachowej Ani. I już niejednokrotnie wspominałam, że Ania Bojara i Kamil Bańkowski to są chyba twórcy, jeżeli chodzi o polskie zapachy, chyba jednak najbliżsi mi, jeżeli chodzi o jakieś takie moje upodobania, wrażliwość, odbiór zapachów, jakieś takie połączenia z zapachami, nie wiem, po prostu w przypadku Ani zapachów, nawet jeżeli widzę, że nie do końca może moje nuty i tak dalej, jakby mam chęć, potrzebę sprawdzania, widzę szansę na ogromne, ogromne tutaj pozytywne wrażenia. Jedimin Break, nie wiem, czy to tutaj, hejka, hej, witam, witam. Sławek, no, coś tam, moment, moment, teraz połączę, może przeczytam. Sławek SQ1GZS. Nie wiem, co ma znaczyć ten komentarz, nie do końca go rozumiem. Wracając do ulubieńców, jeżeli chodzi o butikowe Celine, byłam 2 razy w butiku Celine w Pradze, skończyło się tym flakonikiem, czyli Saint-Germain, przepiękny zapach, przepiękne tutaj boki są prążkowane, minimalistyczny flakonie, czarny korek na magnes, tutaj to oznaczenie Celine, wszystko super, przepiękny zapach, przepiękna, lekko kosmetyczna, lekko kremowa, pięknie tak gładko wkomponowany heliotrop, lekko neroli, ja za heliotropem neroli nie przepadam, trochę irysa, przepiękny zapach z taką szlachetnością, gdzie nie ma ostrego, zielonego, gorzkiego neroli, gdzie nie ma nazbyt jakiegoś tam pudrowego, kosmetycznego, migdałowego heliotropu, jest pięknie, jest gładko, jest cudownie, jest szlachetnie, także to jest przepiękny zapach, ale to jest jeden z, myślę, takich moich dwóch mocnych ulubieńców, jeżeli chodzi o butikowe Celine. Relacja, jeżeli chodzi o całościowo wszelki przegląd z butikowych Celine będzie. Ogólnie to jest tak, że w sumie sprawdziłam 11, plus mam jeszcze próbki Black Tie, generalnie 12 zapachów będę mogła relacjonować. Co tutaj jeszcze? Gdzieś tam w lutym, ponad 2 lata temu opowiadałam o marce Soft Couture z Maison Store. Marka na wyłączność. Na 6 zapachów marki mam 5 flakonów. Takim to ulubieńcem jest marka. Bo tak jak mówię, tutaj pojawił się ulubieniec sieciówkowy. Kwestia ulubionej polskiej twórczyni. Kwestia ulubieńca, jeżeli chodzi o butikowe Celine. Kwestia tutaj ulubieniec, mocny ulubieniec markowy, w sensie, no, żeby na 6 zapachów marki, żeby skończyło się 5 flakonami. Tu się wszystko zgadza, zapachy, flakony, opakowania, wszystko, te korki drewniane, Minimalistyczność flakonów, przepiękne kompozycje, bardzo dobre parametry. Ten jest niesamowity. Fil Rouge to jest taki zapach, gdzie mam taką gładką, taką ciepłą, balsamiczną, taką trochę jakby starożytną aurę. Jest to niesamowite. To nie jest zapach, żeby go tak wąchać może z nosem w nadgarstku, tak z bliska, bo może być problematyczny, ale ta aura, która do nas dociera, taka całościowa dookoła, to jest po prostu coś bardzo drogocennego, takiego właśnie bogatego, drogocennego, balsamicznego, starożytnego, także mało jest takich zapachów z wydźwiękiem takim, powiedziała właśnie, takich bogactw starożytnych, także to jest na pewno niesamowita propozycja. Mam też 4 inne zapachy tej marki w postaci flakonów, w sumie 5. Tutaj ciekawostka, ulubieniec taki, <laughs> to nie jest tak, że ja wskazuję, to jest jedyny ulubieniec, jeżeli chodzi, nie wiem, o daną kwestię. Jakby ja tutaj chciałam jakby pokrążyć wokół kwestii ulubieńców, poruszyć różne aspekty, bo i kwestie butikowości, kwestie polskich zapachów, kwestie sieciówkowe, kwestie budżetowe, kwestie ekstraktowe. Tutaj na przykład kwestię flakonikową. Bardzo lubię flakoniki marki Le Parfums de Rosine z tymi, powiedzmy, chwostami, nie wiem, jak to się do końca to nazywa, te sznureczki, nie sznureczki. Gdzieś tam takie też się pojawiają w marce Oriza, trochę inne. To jest akurat zapach Ecume, chyba tak? To jest taki zapach przepięknej różaności, pięknej prawdy ogrodu różanego. Zresztą w tej marce w ogóle jest jakby zabawa tematem róży i róża w różnych zestawieniach. Przeróżne zapachy tej marki się u mnie przewijały, mam bądź miałam. Także wydaje mi się, że 7 rzeczy tutaj padło. Krążyłam wokół 7 flakonów, ale jeszcze przypomniałam kwestię tego, co mocno u mnie teraz projektuję, zapach, który mam mocno w użyciu, a jest to ideał w kwestii wanilii, a za wanilią nie przepadam, ale zawsze najpiękniejszą dla mnie wanilią będzie fenomenalny unikat L'Artisan Havana Vanille, pod inną nazwą jako Vanille Absolument, chyba jakoś tak. To jest po prostu bajka. Wanilia przepiękna, szlachetna, charyzmatyczna, z drzewem, z rumem, z dodatkami. No, fenomenalny zapach i zawsze się będę tym zapachem zachwycać i zawsze będzie dla mnie numer 1, jeżeli chodzi o wanilię i chyba nic nie jest w stanie tego zapachu przebić. Ale opowiadałam też i w tym odcinku, i w tym wcześniejszym, zakończonym bardziej podcastowo, że ta druga wanilia, zresztą to nie jest tak, że L'Artisan ma tylko dwie wanilie, ale ta jeszcze dawniejsza, 76 albo 78 rok, tamta jednak, jeszcze biorąc pod uwagę zabójcze ceny, jednak rozczarowała. No tak, wanilia, ylang ylang i sandałowiec. I pojawił się taki aspekt niespecjalnej wanilii, jakiejś takiej trochę gumowej w pewnym momencie, nie wiem, potem ten ylang tą swoją taką gładkością, tropikalnością dołącza, ale jednak nie jest w stanie dorównać fenomenalnej Havana Vanille, gdzie jest takie zaostrzenie, drzewo, rum, cudo.
Także, a tutaj ten zapach, co pokazywałam, sieciówkowy, przypomnę, ktoś dołączył później ten z Massimo Dutti, to z kolei dużo lepiej mi się go nosi, odbiera i w ogóle świetna propozycja sieciówkowa, czuję się dużo lepszy, dużo wyżej niż wszelkie zapachy z Zary. I to jest bardzo dla miłośników Acne Frederic Malle, ale mam Acne, dużo droższe, a z nimi mi przeszło, a z tymi nie. Tak jak mówię, z kolei dużo tańszy zapach niż Room 1050 Sonic Flower, ale taka bardziej cieplejsza, trochę słodsza, troszeczkę ale nie zasłodzona, trochę drzewna, taka aura na cieplejszą złotą jesień, ale właśnie w klimatach Sonic Flower, czyli gdzieś tam irys, gruszka, powietrze, ale tu właśnie trochę drewna, trochę słodycze, bardzo udany zapach i informowałam na kanale w odcinkach okazje perfumowe, gdy była szansa na świetną cenę. 147 zł za 100 ml tego fenomenalnego zapachu, flakon, tester z korkiem, wszystko super i przepiękna propozycja. To jest zapach, który uważam, że ma szansę zdobywać naprawdę komplementy, bo to jest po prostu przepiękna propozycja, bardzo się spodobał mojej mamie. Ten z kolei, jak szykowałam koleżance próbkę, bardzo się spodobał mojej koleżance perfumowej z grupy niszowe. Ten z kolei Loto S Lavare, czyli praniowo-kwiatowy, lotosowy, z absolutem z lotosa, bardzo wiem, że polubiła moja widzka Agnieszka Udaria. No, Saint Germain myślę, że ma wielu ulubieńców i generalnie butikowe Celine. Soh Couture to będzie zawsze marka, którą będę wyróżniała z różnych względów i na moim kanale można znaleźć różne opowieści o tej marce, również na zasadzie flakonik w terenie, na przykład Votum, flakonik Votum, Miętowy Las, flakonik w terenie nad morzem, przedstawiałam go. A flakoniki Le Parfum de Rosine, właśnie i ten kształt, i te korki, i te właśnie zawieszki, no jest sentyment, ponieważ jest to jedna z takich marek niszowych, które poznawałam lata, lata, lata temu. To jeszcze takie czasy dużej gdzieś tam dostępności w Quality Misela, nie wiem jak teraz, ale teraz ta marka, nie mówię, że cały asortyment, ale generalnie u nas w Trójmieście jest w sopockim stylu. A przypomnę, jeżeli chodzi o... No, wszystko mi leci. Jeżeli chodzi o Clean, to się zdarzają, chociaż nie wiem, czy ten w Douglasie. Jeżeli chodzi o Celine, to niestety butik Celine w Polsce niedostępny. Jeżeli chodzi o zapachy Ani Bojar, to tak jak mówię, generalnie kontakt gdzieś tam Instagram, Facebook. Jeżeli chodzi o Le Parfum de Rosine, to my mamy właśnie w sopockim stylu, a jeżeli chodzi o Fil Rouge, to przypomnę Maison Store, perfumeria niszowa w Gdańsku na Mariackiej albo online. I wspominałam o tym, że Maison Store jest dla mnie najbardziej niszową perfumerią z różnych względów w Polsce. No nic, pozdrawiam, do usłyszenia, miłego wieczoru.